Siemano, z tej strony Bobson, witam Was w Farming Simulator 22 i to jest kolejny odcinek na moim kanale z serii Lepszy spadek niż upadek. Jak widzicie, ja sobie wracam na gospodarstwo z 3 tonami owsa. Byłem u sąsiada zakupić sobie ten owies. Pewnie się zastanawiacie po co, to już zaraz Wam wszystko tłumaczę. Ale na początek pamiętajcie o tym, żeby zostawić łapeczkę pod filmem, bo ostatnio trochę tych łapeczek mniej pod tymi filmami, także nie zapomnijcie o tym. No a ja wam już mówię, po co sobie kupiłem ten owies. Ja niestety w tym sezonie owsa nie miałem, a pojawił się na moim gospodarstwie nowy nabytek. Mianowicie kupiłem śrutownik do robienia śruty zbożowej, czy to kukurydzianej do karmienia moich świnek. Za śrutownik wydałem 2000 zł. 2100 zł wydałem tutaj za ten owies, 3 tony owsa. No i zaraz wam pokażę, jak ten śrutownik się prezentuje u mnie na gospodarstwie. W lipcu, lipiec, przełom lipca, sierpnia, no zarobiłem bardzo fajne pieniądze na żniwach, na usługach. Dużo tych usług wpadło, także zarobiłem prawie 3400 zł na tych usługach, więc no bardzo mi się to opłacało. Także miałem pieniądze, żeby zainwestować. Jak widzicie, jeszcze ponad 7000 na moim koncie, 7700, także bardzo fajne pieniądze. No i tak, już sobie światło zapalam i zobaczcie, tak się prezentuje mój śrutownik. Już sobie tutaj zasypałem jęczmienia pszenicy, które miałem. No brakowało mi właśnie w tym sezonie tego owsa, żeby tą śrutę sobie dorobić. Także ten owies sobie kupiłem w tym sezonie od sąsiada. W kolejnych sezonach już będę pamiętał o tym, żeby przynajmniej jedno pole każdego zboża sobie obsiać, no żeby po prostu mieć z czego robić tą śrutę dla moich świń. Z tego co obliczałem, no patrzyłem, jakie są ceny zbóż i jakie są ceny paszy. No to taki śrutownik bardzo mi się opłaca tutaj na moim gospodarstwie, także inwestycja, która na pewno się w niedługim czasie zwróci. Jeszcze sobie trochę tego owsa muszę, no niestety tak to działa w farmingu, że muszę to wysypać na ziemię i dopiero potem ładować do wiaderka. Ale co zrobić? Dwa wiaderka sobie tutaj wsypię.
Okej, reszta na przyczepę. I teraz tak, śrutownik sobie włączę, jadę w tym czasie skosić jedno pole za gospodarstwem jeszcze. Tutaj jak możecie zobaczyć mam produkcję śruty zbożowej albo kukurydzianej. No kukurydzy na razie nie mam, także będę robił tą śrutę zbożową. Pszeniczkę mam, jęczmień mam, no niestety te wartości tutaj w farmingu czyta razem z moimi silosami, dlatego tak to wygląda. Owies mam, czyli sobie włączamy i pięknie produkcja nam działa. Jak widzimy, śrutownik uruchomiony. Dobra, ja sobie gaszę światło. Łatka na razie. Chyba sobie nim cofnę. I tak, skosiłem tutaj już jedno pole pszenicy za gospodarstwem, no po to, żeby mieć tą pszenicę już do zrobienia tej śruty. Także teraz sobie siadam do kombajnu. Lecę skosić to drugie pole, w tym czasie trochę ta śruta mi się tutaj zrobi. No i potem zostaje mi jeszcze jedno pole pszenicy, nowe pole, które pierwszy raz w tym, w ogóle nie w tym sezonie, tylko w ogóle będzie koszone. Także działamy.
No i okej, tutaj pole za domem już mam skoszone. Że idę sobie teraz zobaczyć, co tutaj się umieszało w tym śrutowniku. No, niespełna 200 litrów na razie. Także go jeszcze zostawię. Niech się dalej miesza. To, co tam mam, mogę sobie wsypać już do świnek. A ja pojadę sobie kosić jeszcze to jedno pole pszenicy. Na pewno pojawią się pytania, skąd mam ten śrutownik. Śrutownik jest dostępny na ModHubie, natomiast pod modyfikację Maize Plus ja go po prostu przerobiłem sobie, żeby działał bez tej modyfikacji na swoje potrzeby. Także tak to wygląda. Ok, taczki sobie tutaj zostawię. To wiecie co, ja sobie muszę zabrać jeszcze rower. Z tego względu, żebym miał potem prościej przyjechać sobie po 60 z przyczepą, żebym nie musiał tutaj drałować z buta. Mam nadzieję, że mi się go uda tutaj jakoś wrzucić na header.
No i jak widzicie, już ponad połowa pola za mną. Także dokończę sobie to pole i żniwa w tym sezonie w moim gospodarstwie będzie można uznać za zakończone, bo nie mam w tym sezonie soi, także na jesień zostają mi ziemniaki i kukurydza na kiszonkę. Więc ja już tego odcinka nie będę przedłużał. Pamiętajcie o tym, żeby zostawić łapkę pod filmem. Zostawcie też jakiś komentarz. Jeżeli nie wiecie, co napisać w komentarzu, to napiszcie hashtag śrutownik. No i ja się z wami żegnam. Dziękuję za obejrzenie. Do następnego odcinka. Cześć!